Co nowego w kwietniu 2025 roku? Naszym celem jest zawsze być jak najbardziej transparentnym. Z tego powodu w obliczeniach połączeń wprowadziliśmy nowy przycisk, który umożliwia zapisanie i otwarcie automatycznie utworzonego podmodelu jeszcze przed właściwymi obliczeniami. Okno dialogowe do wprowadzania parametrów gruntu w rozszerzeniu fundamenty betonowe zostało zaktualizowane. Wszystko zostało poukładane nieco bardziej zrozumiale. Nieco rozszerzyliśmy naszą bibliotekę przekrojów. Od zeszłego miesiąca dostępne są asymetryczne teowniki z przesuniętymi pasami po obu stronach. Następnie w zwykły sposób można ustawić poszczególne parametry w oknie dialogowym przekroju. Kolejną nową funkcją jest funkcja, która umożliwia tworzenie brył z prętów o grupościennych przekrojach. Okno dialogowe można łatwo znaleźć tutaj, za pomocą menu kontekstowego. Zwolnienia węzłowe, liniowe lub powierzchniowe umożliwiają oddzielenie niektórych obszarów modelu od innych elementów konstrukcyjnych. Dzięki temu na belkę znajdującą się poniżej nie są przenoszone żadne siły nośne. Rozmiar symbolu tych zwolnień można teraz bardzo łatwo dostosować za pomocą menu kontekstowego i suwaka. W ekstranecie Dlubal można sprawdzić, jakie inne funkcje programu są zaplanowane lub już zaimplementowane.